I nic więcej.
No i wiesz, no to, no to, no to dla mnie to jest oczywiste, wiesz, że, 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 że ona tego chce, bo kobiety tego chcą, nie? E, znaczy ja wiem, czego chcą kobiety, bo to też zależy jaka kobieta, ale to też Ciebie tego nauczę, rozpoznawać, czego kobieta chce, tak? Ty dzięki temu też będziesz wiedział, czy kobiecie mm, zależy na stałej relacji, czy na seksie, natomiast no, na początku każdej kobiecie jednak zależy na tym seksie, na tej, bo kobieta się nie zakochuje tak szybko jak mężczyźni, a jeśli się zakocha tak szybko, szybciej niż na przykład ty i w ogóle szybko, to najczęściej trzeba na taką kobietę uważać, nie? Żeby, żeby wiesz, no, no fajna, wartościowa kobieta tak szybko się nie zakocha, nie? Jednak też potrzebuje trochę tego czasu, poznać faceta potrzebuje, nie? Więc to też, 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 też jest ważne. Eee, tak, tak, tak. I to są, to są te rzeczy. Słuchaj Marcin, e, będziemy sobie powoli kończyć, bo ty też za niedługo idziesz e, i, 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 i tak dalej. I ja też mam jeszcze co robić. Mm, Ja ci podeślę nie teraz, tylko za jakieś tam pół godziny, e, godzinkę czasu e, wejdę na WhatsAppa, podeślę ci rzeczy, które chcę, żebyś sobie przerobił, dam ci taki plan działania, jakieś te screeny, no ci wszystko będziesz miał napisane na WhatsAppie. Mm, Tym się nie przejmuj. Umówimy się również na następną rozmowę, ale to myślę, że co my dzisiaj mamy czwartek, no to jakoś w przyszłym tygodniu się umówimy na następną rozmowę. Nie wiem, może poniedziałek, wtorek, to oczywiście ja się dopasuję.
Najlepiej, najlepiej dla mnie byłoby wtorek, bo wtorek chyba bym miał piekarnię czynną, wiesz, to będę miał więcej czasu.
Dobrze, to, to jeszcze się co do tego zgadamy oczywiście, ja Ci też napiszę, to się zgadamy, myślę, nie wiem, sobota, niedziela yy, i się umówimy. Mo, jak najbardziej może być wtorek, to ja się dopasowuję do Ciebie, tylko że się, więc, więc tutaj nie ma żadnego problemu, tylko, tylko, tylko to już zrobimy, mówię później, nie, nie teraz.
Mhm.
Eee, no i tyle. Na następnej rozmowie też powiem, powiem co dalej, ale ja Ci, no, no będziemy sobie działać, nie? Będziemy sobie działać. Na pewno też chodzi o to, żebyś też pamiętał te rzeczy, żebyś nawet codziennie robił te, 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 te dziesięć piętnaście minut, czegoś obejrzał, popytał, pogadamy i tak dalej. I żeby właśnie stosować te rzeczy, których się uczysz, nie?
Mhm.
Od razu, tak jak wczoraj zastosowałeś tą, z tą zołzą, ja, ja jestem pewny, że przy następnej okazji znowu to zastosujesz.
No na pewno ta żołda to mi tak została w głowie, że to, tego już nie zapomnę.
Fajnym, fajną opcją jest też, od razu Ci powiem, Marcin, yy, tam to też zostało zastosowane, może aż tak nie wyłapałeś, bo to zostało zastosowane trochę później, że jak mówisz lasce z tą zołzą, to kobieta najczęściej odpowiada na dwa sposoby. Że śmieje się i ja, ja, taka też, ja taka też jestem, o, ja nie jestem inna, nie? Czyli potwierdza, że taka jest. Albo odpowiada, że o, śmieje się też i o, ja taka nie jestem, nie, ja taka wcale nie jestem, nie? Czyli zaprzecza. Na dwa, zawsze na dwa sposoby. I co ty wtedy możesz fajnie, żeby to jeszcze bardziej podkręcić? Mówisz tak, a wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? Ona co, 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 co? Wiesz, znowu się ciekawi, nie? Podbijasz znowu emocje, nie? Też tak powiedziałem przy tamtym podejściu. Ona co, co, co? Że takie lubię najbardziej.
I wiesz, i kobieta znowu zaczyna się śmiać, nie? Wiesz, bo, bo się nie spodziewa, wiesz, tej, tej takiej, takiej, tej, powiedzmy, tej takiej roszady emocjonalnej, nie? Jest zaskakiwana, nie? I, i tak, i tak, i to, i to po prostu działa, nie? Więc to sobie jeszcze możesz e, e, zrobić. Ja Ci mówię, ja Ci jeszcze podeślę kilka jakichś tam moich podejść. Nie od razu nie wiadomo ile, ale tak kilka, żebyś też sobie wyłapał, bo żebyś zobaczył, że ja te teksty stosuję praktycznie zawsze, cały czas, oczywiście naprzemiennie, czasem są dopasowane, bo one po prostu działają, nie? Te teksty trochę inne, bo one po prostu wpływają na kobietę, nie? Na emocje kobiety, na kobiecą psychikę. I ty wtedy przejmujesz kontrolę, przejmujesz pałeczkę, widzisz to zainteresowanie, widzisz tą atrakcyjność, widzisz, że po prostu kobieta no, maślanymi oczami na ciebie patrzy. I to daje ci moc, daje ci powera i przede wszystkim w, tych, w przypadku tych najbardziej atrakcyjnych.
Nie, nie, no to już, ja już trochę zaczynam rozumieć, kobieta lubi cały czas niespodzianki, cały czas lubi być zaskakiwana, tak, żeby się coś działo w jej głowie. Jeżeli chodzi o mężczyznę, którego pozna, tak, że ją to ciekawi wszystko, bo wiecznie coś tam fajnego prowadzisz, tak?
Tak, tak, natomiast też, e, też, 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 e, też na randce, e, o czym o tym powiem Ci na następnym spotkaniu naszym, też, też nie można tylko zaskakiwać, bo <laughs> wtedy jest przebodźcowanie to wszystko.
Nie, właśnie.
Fajnie jest taka też normalna rozmowa, nie wiem, typu zadasz kobiecie, żeby połączyć się emocjonalnie, to Ci powiem w następnej rozmowie, jak z kobietą rozmawiać na takie tematy, coś w stylu, nie wiem, kim chciałaś zostać, jak byłaś małym dzieckiem, tak? Gdzie spędziłaś najlepsze wakacje swoich marzeń, nie? Gdzie chciałabyś najbardziej pojechać w życiu? Dlaczego akurat tam, nie? Czyli niby taka normalna rozmowa, normalne pytanie, nie zaskakujesz ją w żaden sposób,
Mhm.
natomiast jest to ciekawe pytanie, jest to inne pytanie, nie? Na przykład zadajesz pytanie też kobiecie, słuchaj, a kiedy ostatni raz, nie wiem, złamałaś prawo, nie? Wiesz, to prawo może być tak, że przeszła na czerwonym świetle, wiesz, o co chodzi, ale, e, ale, ale ona też może często laski wtedy nie rozumieją.
No wiem, o co chodzi, no.
Pytam się, ale jak to, o co ci chodzi, jak złamałam prawo? No słuchaj, no ja na przykład ostatnio, nie wiem, yy, yy, zawinąłem, czy tam wziąłem siatkę z Kauflanda, yy, wiesz, do, do kieszeni <laughs> sobie schowałem, nie? No i wiesz, i to, to takie jest śmieszne, zabawne, takie normalne, nie zaskakujesz za specjalnie, ale taka rozmowa jest luźna bardzo, nie? I inna, przede wszystkim inna niż z przeciętnym mężczyzną, nie? Bo mężczyźni z reguły tak raczej przeciętnie, raczej normalnie, a jak ty zadasz inne pytanie kobiecie, wprowadzasz ją w inne, ja ci też podeślę taką fajną lekcję, w inne emocje. Inne emocje równa się inne uczucia co do ciebie i ona potem chce te uczucia jeszcze raz przeżywać, wiesz, bo ty to dobrze prowadzisz i, i to się nakręca, nie? Ta spirala się nakręca.
A słuchaj, póki jeszcze pamiętam, a jak teraz to piszę z tymi tam dwoma, trzema, co mi się podobają, to bo coś tam widziałem w jakimś filmiku było, że ty mówiłeś, żeby e, za dużo do niej nie pisać, żeby ona czekała na wiadomości, tak? Bo ja to jestem taki, że wiesz, napierdzielam, później ona mi coś tam odpisuje i no chodzi o to, żeby się zatrzymać, tak? Za dużo nie pisać. Jak to dziennie wysyłać? Jednego, dwa, trzy, dziesięć w ogóle, czasami w ogóle jeden dzień.
Wiesz co, ogólnie, ogólnie to trzy, takie trzy okienka czasowe jakby, nie? Że nie jedna wiadomość, tylko takie powiedzmy, no, no, no takie okienka czasowe. Przykładowo jak ja na przykład pisałem z dziewczynami w internecie, no to też, żeby nie spędzać nad tym całych dni, nie? No bo to można pisać cały dzień tak naprawdę.
No to nie, na przykład przykładowo, od około dwunastej, około szesnastej, około dziewiętnastej. Nie miałem tego jakoś zaplanowanego, ale tak mniej więcej, nie?
Aha, takie przerwy robisz.
I wtedy akurat jak było.
Ale to po jednej wiadomości, czy po kilka mu w tych godzinach mówisz?
Może, może być nawet po kilka, jak masz wenę, jest o czym, to możesz po kilka, tak?
Tylko żeby nie przesadzać, żeby nie przesadzać, nie?
Tak, ale. Jeszcze raz?
Żeby nie przesadzać znowu, aż nie, nie za dużo, tak?
Tak, ale jeżeli widzisz, że ta rozmowa się klei, że dziewczyna od razu odpisuje, że dziewczyna chce, to też ją za to masz nagrodzić. Czyli masz z nią pisać, pisz sobie z nią, dłużej nawet, nie? To też, mm, bo, bo wtedy ona znaczy, że ona jest nakręcona i ona, y, czy musisz ją, bo też laskę trzeba nagradzać. Jeśli jest dobre zachowanie dziewczyny, nie? Ona się do ciebie dobrze zachowuje, to ona w ten sposób okazuje tobie, nie wiem, szacunek, sympatię, zainteresowanie i tak dalej, nie? I ty masz ją za to nagrodzić, nie? Czyli na przykład ty też ją jej okażesz zaangażowanie poprzez, że piszesz z nią, że, że zadzwonisz do niej, nie? Że, że chcesz się z nią spotkać i tak dalej. A jeżeli na przykład kobieta, wiesz, by się na przykład przykładowo, to jest w późniejszym troszkę czasie, ale też się to zdarza, źle by się zachowała, nie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co na przykład. No, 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 kurczę, no nie mam pomysłu akurat teraz, no ale, ale załóżmy, y, coś, coś ci się nie spodobało, zrobiła coś, co ci się nie spodobało, nie? Na przykład, nie wiem, poszliście gdzieś razem i ona akurat się spotkała, y, no, zosta- w cudzysłowie zostawiła cię, że poszła, nie wiem, jakiś tam, nie wiem, no, no zostawiła cię w obcym towarzystwie, przykładowo.
Gdzieś indziej.
Tak. No to wtedy, wtedy, wtedy y, musisz dać jej taką reprymendę męską, nie? Na przykład, czyli ją ukarzesz, nie? W cudzysłowie, nie? Że, bo w ten sposób wyrabiasz szacunek, czyli na przykład mówisz, słuchaj Kasia, no yy, fajnie się bawiłem i tak dalej, ale powiem Ci szczerze, że następnym razem, jak masz mnie tak zostawić na godzinę czasu i sobie pójść do swoich znajomych, a ja mam siedzieć sam, no to też nie chciałbym, żeby takie sytuacje się powtarzały, bo, bo jednak nie czułem się komfortowo, e, tym bardziej, że no poszedłem tam y, z Tobą, nie? Poszedłem tam z Tobą, no i chciałbym po prostu, żeby takie sytuacje się więcej e, zbytnio nie powtarzały. Nie mam tym razem do Ciebie pretensji, wiadomo, była ta pierwsza taka sytuacja, ale chciałbym po prostu, że, żebyś też pamiętała o tym, nie? Tyle, nie? Na przykład coś takiego. Dajesz taką reprymendę i w ten sposób, wiesz, kobiety, szac- ustawiasz kobietę, nie? Szacunek do ciebie kobieta trzyma. No i też kobieta to musi mieć, tak? No bo to ty masz być facetem, ty masz być tym bohaterem, tym mentorem. A, te, a to, czy ty tym bohaterem, czy mentorem będziesz, no to, to, to definiuje twoje zachowania, to jak będziesz prowadził tą relację, jakim będziesz mężczyzną, nie? Ehm, no wiesz, no, no, zawsze tak jest, nie? Że ludzie, ludzie, ludzie ciebie szanują e, poprzez to, jak ty się też do nich odnosisz, nie? Jak ty, czy ty ich szanujesz i, i, czy, i czy szanujesz sam siebie, nie? Zresztą to doskonale wiesz, też prowadzisz piekarnię, to wiesz na pewno, jak, jak to wygląda, nie? E, że, że, że też y, na głowę ktoś nie może wejść, nie?
No, ja w ogóle ten rok przeznaczam na wszystko, bo już się wziąłem właśnie za odchudzanie, siłownię, też mam trenera personalnego, który mnie prowadzi, bo schudłem cztery kilo, ale nie mogłem zjechać i teraz zjechałem dziesięć kilo przez niecałe dwa miesiące, wiesz.
Ładnie.
Ale jeszcze chcę zjechać, no bo ważyłem osiemdziesiąt siedem, moja waga, jak grałem w piłkę, to ważyłem siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, no i ważę teraz siedemdziesiąt siedem, to jeszcze te pięć sześć kilo chcę zjechać, wiesz.
Spoko. A ile masz wzrostu?
Nie?
Metr siedemdziesiąt cztery. Znaczy u mnie to jest problem ze mną taki, że ja, ja całe życie, ja bardzo dużo osobom pomagam, wiesz, nie myślę o sobie, a jak jestem z kobietą, tak jak miałem żonę i tą teraz przykładowo, i nie mówię o tej kochance, tylko o tych dwóch, to jak ja już jestem z kimś, to ja jestem już, wiesz, szczęśliwy, nie dbam o siebie, dbam o nie, a nie myślę w ogóle o sobie, wiesz, o co chodzi.
Okej,
I w tym roku powiedziałem, że ja już się zmieniam, ja już nie będę patrzał na to, że tylko tak ta mnie wyciulała auto i kupiłem za sto tysięcy, wiesz, rowery, wszystko pokradła, wszystko pozabierała z tego chodziła, wszystko nawet skarbonkę zapieprzyła, nie?
okej, okej.
I chodzi o to, że nie patrzę na siebie, tylko już nawet nie chcę, żeby ona mi ciuchów kupowała, bo mi nie zależy, bo wiem, że mam kobiety, mam to w dupie, a ona ubrana tak. I dlatego powiedziałem, że zacz-, muszę zacząć patrzeć na siebie, bo tu popełniam duży błąd.
Aha. Tak, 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 tak. No to, to, to też, to, to jest też e, to, to ogólnie racja, bo to jest też, Marcin, mm, rzecz, w której kobieta y, może tracić albo stracić do ciebie szacunek, no bo kobiety nie są y, mm, tacy jak mężczyźni. Jeżeli kobieta widzi w związku, w relacji, y, nawet fajna, nawet wartościowa, że ty wiesz, wszystko dla niej, a, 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 a a ty nie, a ty o siebie nie, no to wiesz, to jest, to jest na takiej samej zasadzie jak jakby twoja kobieta o siebie nie dbała, przestała dbać, nie? I też byś, też byś stracił do niej jakiś tam powiedzmy, no facet tak szacunku nie traci, no ale atrakcyjność by w twoich oczach straciła, a ty jako mężczyzna, jeżeli właśnie o siebie na przykład nie dbasz, a o nią aż za bardzo, to po pierwsze przeinwestowujesz w relacji, za dużo dajesz, przeinwestowujesz, przeinwestowujesz po prostu, a po drugie, no tracisz ten szacunek. Właśnie mężczyzna przede wszystkim najpierw traci szacunek, a po, bo y, jeśli kobieta ciebie szanuje, to jesteś dla niej atrakcyjny zawsze, nie? I, i wszędzie. I nie musisz być przystojny nawet, nie? Bo, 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 bo on ciebie szanuje, bo fajne emocje ma z tobą i ten. No i właśnie na przykład wtedy traci ten szacunek, nie? Jak na przykład ty o siebie nie dbasz i, i to prowadzi do jakichś tam złych relacji, no bo na przykład ona nie, nie pała do ciebie tym, czym ty byś chciał, żeby ona do ciebie pałała, nie? A, w, a w, i to jest to tak samo analogicznie jest ty do kobiety swojej. Na przykład jakby mówię, my jesteśmy facetami, ty jesteś facet, więc ty jak kobieta by traciła, nie wiem, atrakcyjność w twoich oczach, by się ten, no to by yy, te, też byś, też byś tracił jakieś tam zainteresowanie, nie? No.
Tak.
Więc to jest na tej zasadzie, więc, więc bardzo dobrze. Więc fajnie, że takie wnioski, dobrze, że ten e, rok yy, tak rozpoczynasz, że jest taki mocno ty.
I dlatego też zrozumiałem, że nie chcę, bo ja bardzo chciałem mieć kobietę jak najszybciej, ale widzę, że co ma być, to będzie, muszę to wszystko powoli, trochę za-, bardziej się zadbać o siebie i piekarnię w ogóle chcę doprowadzić, bo ja za dużo pracuję i mam córka, moja mama, dwóch piekarzy, jeszcze taka pani, chce wszystko robić, żebym po prostu ja mniej tam robił, bo no, no życie też mnie niszczy, jak robię trzynaście godzin dziennie, tak?
Tak, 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 tak.
No ale to dałem sobie przynajmniej ten rok, bo nie da się wszystkiego zrobić w ciągu miesiąca, tak?
Tak, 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 tak.
Chcę to wszystko poukładać, mniej więcej czasu, żebym sobie mógł na, na spokojnie na wakacje gdzieś jechać czy coś, no ale jestem tu na piekarni od wszystkiego, no i tak nie może być.
Tak. Słuchaj, i tak zajebiście, i tak jesteś, uważam, w dobrym miejscu, y, właśnie, że już jakby podjąłeś tą decyzję i już robisz kroki w tym kierunku, od razu z grubej rury, że tak powiem, wjeżdżasz tu ze mną, tu, tu nawet z trenerem personalnym, tu robisz te rzeczy E, No bo na, na, nastawiasz się na ten rozwój, nie? Na ten, na ten swój rozwój, nie? A zawsze wiadomo, że jak y, my się rozwijamy w jakikolwiek e, aspekcie, dziedzinie życia, to wpływa na inną dziedzinę życia i to po prostu no, dzięki temu, yy, dzięki temu to nabiera fajnego, fajnego wyglądu, fajnego tempa, nie? Je, jeżeli ten rozwój jest w naszym, w naszym życiu, więc, więc, więc to jest to, nie?
Wiem, wiem o co chodzi.
Dobra, Marcin, e, kończymy.
Czyli to, to będziemy się zg- zgadywać jeszcze, tak?
Ko-
Dokładnie później na ten.
tak, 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 tak. No sobotka, no i, i tak jesteśmy, jesteśmy cały czas w kontakcie na WhatsAppie.
Raczej wtorek, raczej wtorek.
Jakieś pytania Ci się pojawią, to i tak pytaj. Y, Mówię, zgadamy się sobotka, niedzielka, y, na, umówimy się na rozmowę, no pewnie na ten wtorek, bo tak jak Tobie będzie pasowało, oczywiście, ale się ugadamy wcześniej. Eee, I tyle. A ja Ci mówię, za jakieś pół godzinki, czy może nawet godzinkę podeślę Ci rzeczy, które, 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 które są dalej w planie. Natomiast no mówię, na spokojnie, no też jest dzisiaj niedzielka, znaczy nie, dzisiaj jest ten <laughs> czwartek, ale, ale no ta, yy, no, wczoraj, wczoraj wolne, to znaczy tak jakby, no.
Ale jak niedziela.
I ta impreza to się, to się tak kojarzy, nie?
Jutro, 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 jutro jest niby poniedziałek, a to już weekend się zaczyna.
<laughs> No. Tak, <laughs> daj spokój, no. E, no, więc, więc też na spokojnie i no i co? I działamy, ciśniemy dalej. Dzisiaj myślę fajna, owocna rozmowa, no i, no i lecimy z tematem, nie?
Tak jest. No i fajnie, no i super.
Dobra. E, tu podobało Ci się, było dla Ciebie wartościowe, dowiedziałeś się czegoś?
Fajnie, bardzo fajnie. Zaczynam coś powoli kumać, no tylko że ja czekam na te, wiesz, te, na te dalsze lekcje, tak? Wszystko po, po kolei.
Tak, tak. Tak, no ogarniemy, ogarniemy, nie, nie od razu, nie, nie wszystko naraz, no bo wiadomo, tak cięż, ciężko.
O, patrz, teraz, poczekaj chwilę, teraz dostałem es em es a. Jakaś dziewczyna do mnie napisała, której podałem wiadomość i napisała do mnie, kurde, czekaj.
Mhm.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim życzy koleżanka, której dałeś numer telefonu. I jest zamazane zdjęcie, nic nie widzę, nie wiem, kto to jest.
Ale to na S M S-a?
Tak, na, na WhatsAppa mi przysłała.
A, na WhatsAppa.
Jest zdjęcie, jest.
To screenka mi zrób, no ale to, to mi zaraz, po, może to zrób, porób screeny, nawet to możesz zrobić screena i mi podesłać, a ja to później zaraz zobaczę sobie.
Dobra.
Dobra. No dobra, Marcin, kończymy, podeślij, ja Ci później też napiszę, co masz mi podesłać i, i
To to jest. Dobra, to, to jesteśmy w kontakcie.
w kontakciku, hejo.
Wszystkiego dobrego, na razie, hej.
Cześć, hej.